I tuż po meczu Polska-Izrael, no chyba możemy być zadowoleni.
No zdecydowanie, no wynik to... No bralibyśmy 1-0 w ciemno, nie? Przed meczem.
1-0 byśmy brali w ciemne, 4-0, więc chyba wszyscy hejterzy trenera Brzęczka będą mogli dzisiaj się po prostu kulturalnie zamknąć i nie odzywać na ten temat, bo 4-0 przy jakimkolwiek braku stylu ktokolwiek mógłby zarzucić, to i tak jest fenomenalny wynik. Jest 4 kolejki, 12 punktów, bilans bramek 8-0, czego chcieć więcej.
Wyniki, no wyniki bronią Jurka i nie ma się w ogóle... <laughs> Nie ma w ogóle polemiki z tym, no. Gość wygrywa 4 mecze w eliminacjach. No choćby nie wiem jak chcielibyśmy go wyrzucić, no to nie możemy go wyrzucić, bo są 4 mecze, 4 wygrane.
No ale słuchaj, teraz dzisiejszy ten mecz. Dzisiejszy mecz to już był troszeczkę inny styl, bramka pierwsza z akcji, Krzysiek Piątek, no chociaż nie było jego pistoletów po cieszynce, to trochę słabe mimo wszystko, bo najgorsze...
Pięknie ucięli to ujęcie, kiedy miał w ogóle to wykonać.
Tak. Ale wiesz co, no wiesz, najgorsze w tym wszystkim jest to, że my w ogóle politykę wpuszczamy do piłki i jakby to miał być jakikolwiek gest, który nie był
A mówiłem ci w trakcie, jak on strzelił tą bramkę, że zobaczysz, że nie będzie w ogóle tego ujęcia, a okazało się później, że w ogóle tego nie zrobił, więc...
Nie zrobił, nie. Już jechał na kolanach i ręce sobie przytrzymał.
Tak.
Powiem szczerze, że to jest słabe, dlatego że to właśnie teraz można stwierdzić, że to było jakoś antysemickie czy coś, bo to się nie...
Tak.
Ale dobra, nieważne.
A gdyby to zrobił normalnie, to...
Tak, w ogóle normalna rzecz i... Nie, ale to w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Słuchajcie.
No ale przy wyniku 4-0 to musimy znaleźć coś ciekawego, no bo ten mecz to był do jednej bramki, nie?
No nie no, do jednej bramki oprócz tej sytuacji Zahawiego w pierwszej połowie, dwóch takich...
No jeden tam strzał z przewrotu jeszcze chyba w drugiej połówce.
Tak, dokładnie tak, ale to tak to zupełnie nic się nie działo przy bramce Fabiańskiego. Nie no, fenomenalna sprawa, powiem Ci szczerze, 4 kolejki, szczególnie gdzie gramy w czerwcu, to jest trudny termin, wszyscy myślą już o urlopach, myślą o tym, żeby jechać na wakacje do Dubaju, a nie grać mecze eliminacyjne, czyli te dwa zwycięstwa tak naprawdę, mówię, zamykają usta tym hejterom, którzy bardzo mocno,
Jurek Brzęczek będzie miał spokojne wakacje na pewno, bo gdyby, nie daj Boże, ten mecz gdzieś wtopił, to byłby problem, bo ta fala hejtu by się nasiliła, a teraz po prostu zamknął usta.
bardzo, bardzo spokojne i...
Mamy 12 punktów i no jak nie wyjdziemy z tej grupy, to będzie skandal <laughs> po prostu.
Nie no, słuchaj, przyjeżdża druga drużyna, tak, nie, było tam 2-1 później
Szczególnie, że Austria chyba zremisowała 1-1 dzisiaj. Już? No, to muszę zaktualizować swoje dane.
dla Austriaków, ale to nieważne, słuchaj, przyjeżdża druga drużyna grupy eliminacyjnej do nas, dostaje 4 brameczki i jedzie do domu.
Szczególnie, że wszyscy byli zachwyceni grą tego Izraela, że to nie były jakieś szczapki wygrane, tylko...
Dokładnie tak, no tam na Izrael, nie no, nie było argumentu piłkarskiego.
No ale nie mieli nic do powiedzenia w Warszawie, nic. Lewy strzela w 12. kolejnym meczu na Narodowym brameczkę. Dla mnie to jest bardzo, bardzo potężny wynik, bo 12 meczów z rzędu strzelić bramkę u siebie w reprezentacji, szczególnie, że nie graliśmy też z jakimiś tam ogórami, tylko były mecze też z silniejszymi drużynami.
Słuchaj, nie no. W reprezentacji, tak, u siebie. Czy do jednej rzeczy też bym chciał wrócić w ogóle, bo wiesz, bo my narzekamy na styl reprezentacji, my nie, znaczy no ogólnie Polacy narzekają, ale słuchaj, kiedy było tak, że mieliśmy 4 mecze eliminacyjne i 12 punktów, nie straconej ani jednej bramki? No
No nie pamiętam kiedy, ale na pewno dawno, bo
na pewno dawno i na pewno nie za czasów, w których my żyjemy. Także wiesz, to jest ogólnie no, taki precedens, więc nawet jakby oni dzisiaj wygrali 1-0, to tak naprawdę wszyscy powinni zamknąć twarze i nie hejtować, po prostu cieszyć się z tego, że mamy 12 punktów. No ale słuchaj, o tym meczu tak naprawdę można powiedzieć w tych 3 minutach wszystko. Ale wczoraj była fajna sprawa, byliśmy na żużlu, Włókniarz jeździł z Falubazem, no i w końcu się udało odkuć.
no ale to był mecz już naprawdę przyjemny do oglądania, bo pojechali po prostu tak, jakby sobie tego wszyscy życzyli.
No, oprócz Mateja Żagara oczywiście.
No, już tego człowieka już nie trzeba komentować. Myślę, że to on już się powoli chyba żegna z klubem, no bo <laughs> no jak można tak jeździć, no.
Znaczy, nie no słuchaj, no u siebie mecz ważny i on robi 3 punkty, mimo że trenował w tygodniu, no nie wiem, gdzie leży ta przyczyna. Powiem ci szczerze, no ale
No prezes powiedział, że musi dopasować jeszcze silniki do nowego toru, tak? Do tajnego toru, który został przygotowany jakiś tam po nocach <laughs>
tajnego toru tak. <laughs> Ale słuchaj, to też jest kabaret, bo znaczy akurat poszedł pozytywnie, ale kabaret z tym, że trenera Cieślaka się obarczyło winą za wyniki Włókniarza, ale trener Cieślak powiedział jasno, jakbym w moich czasach ja, jadąc taki piach, poszedł i powiedział, że tor jest zły do trenera, czy do mechanika, to było na antenie N-Sport. Ja to mnie kopnął
w 4 litery.
litery i bym się w bramie nie zmieścił. No i tyle.
To by powiedział, że sobie znajdź inny tor, który ci pasuje, tak?
Dokładnie tak. No to nie oszukujmy się, wiesz. Z drugiej strony mam jęczenie Waculika, Skórnickiego, że tor był przyczepny, niebezpieczny. No, o czym oni rozmawiają? Jak w Anglii jadą? W Anglii jadą i po prostu, wiesz, nie zastanawiają się nad tym, czy jest tor przyczepny, czy jest równy, czy jest dziurawy, po prostu wsiadają na motocykle.
A domyślam się, że pewnie w Anglii są tory o wiele gorsze niż w Polsce.
No zdecydowanie tak, to jest, wiesz, tam pada deszcz i jedziemy, czy to samo w Szwecji i nie ma zmiłuj. U nas to, wiesz, najwięcej zarabiają tak naprawdę w polskiej lidze i jeszcze jęczą, że chcieliby wszyscy równe tory jak stół lotniska. No nie oszukujmy się, no żużel kiedyś to głównie się odbywał na przyczepnych torach, gdzie nie było dmuchanych band, były deski, jak deszcz popadał, to się dosypywało siana i jechać, a nie się jak panienki troszeczkę zachowywać, więc no trochę to jest słabe i powiem Ci szczerze, że nie wiem, dokąd ta dyscyplina zmierza, chociaż jak słyszę później nawet komentarze na Facebooku częstochowskich kibiców, którzy jęczą, że tor był mało walki. Tor ma być, jak powiedział Marek Cieślak,
Ale mało walki w tym meczu, w tym wczorajszym.
tak, w tym meczu, bo
No ale przecież w tym meczu mega fajne były te wyścigi. Wyścig 9 Przedpełski, Dudek, no praktycznie 4 okrążenia koło w koło, Lindgren.
wyścig Lindgrena z Waculikiem, gdzie się nakręcał całe tak naprawdę wyścig 10.
Tak, tak. I ja nie wiem, nie rozumiem tych, ja nie wiem, jakby chcieli, no przecież wygraliśmy ten mecz normalnie, pewnie. Co by chcieli, żeby było gorzej dla nas, no dziwne.
A czy wiesz co,
Dla mnie ten mecz był całkiem ciekawy, z perspektywy trybun był naprawdę fajny do oglądania.
wiesz, fajnie sobie
Przyjemnie się oglądało, super pogoda.
Pełen stadion, bardzo dużo ludzi na stadionie i czego chcieć więcej?
Ale słuchaj,
Na co ludzie narzekają? Ja nie rozumiem. No wygrany mecz.
ale wiesz co, to jest chyba taka mentalność nasza, no wiesz, przyjeżdżasz do Częstochowy na taki tor, to jednak po pierwszej serii było widać, że on jest handicapem gospodarzy, bo było 16-8 po czterech biegach. Tak to wiecznie wszyscy byli w Częstochowie spasowani z tym torem, bo to był tor do walki, ale fajny dla wszystkich. Teraz był...
Ale przecież to o to chodzi, żeby sobie ten tor dopasować do siebie. No chyba że teraz są jakieś zalecenia, nie wiem, ligowe, żeby ten tor był jak najrówniejszy dla obydwu drużyn.
A czy tu chodzi o to, żeby on był bezpieczny, niby jest komisarz i tak dalej, wiesz, no szkoda nawet o tym gadać i słuchać takiej argumentacji, że powinno być, wiesz, tak czy owak bezpieczniej.
Domyślam się, nie wiem,
Nie było bezpiecznie, były dwa upadki tylko i wyłącznie spowodowane tym, że raz zabrakło miejsca dla Miśka Gruchalskiego przy bandzie, drugi upadek to był podcinka Lindgrena, który był po kontakcie z Dudkiem, Protasiewicz się przewrócił i tyle.
ale mecz i nie wstał jeszcze do tego.
I nie wstał, ale podobno decyzja trafna. Też mi się wydaje, że puścił w czterech, ale puścił też w czterech wyścig juniorski, gdzie Gruchalski był, bo tam brakło miejsca, gdyby on się pchał, to mogłoby się skończyć zdecydowanie większym crashem i większymi konsekwencjami.
Tak.
Słuchaj, no powiem Ci szczerze tak, no, fenomenalnie Przedpełski, bo oprócz tego, że zdobył 9 plus bonus, to jeszcze na trasie się ciął, co powiem Ci szczerze, dawno nie widziałem takiego agresywnego Pawła Przedpełskiego, co też fajnie pokazywało jego chęci, jak jest na czym jechać.
Mhm.
Do tego Miedziński solidny 8 oczek
No pojechali po prostu ci seniorzy polscy po prostu tak, jak powinno to wyglądać, czyli dodają coś od siebie, a często było tak, że po prostu oni zawalali mecze, nie?
w każdym spotkaniu. No, Macen z Lindgrenem też klasycznie dobrze. No i Kuba Miśkowiak 6 punktów, 2 trójki.
Macen na 3 lata podpisany kontrakt, także nasz kapitan zostaje z nami i fajnie, bo to bardzo fajny gość, sympatyczny.
Nie no, Macen nasz lewy. Tak jest. Powiem Ci szczerze, wiesz, jeszcze jest kwestia tego związana, że w żużlu to jest rzadkie, żeby tak podpisywać i utożsamiać się z klubem, chociaż powiedział, że on sobie nie wyobraża, że mógłby jeździć gdzie indziej niż w Częstochowie, a to jest, no, <laughs> to wiesz, to już trzeba przez palce przepuścić i wiadomo, jak to wygląda, ale mimo wszystko, szczególnie w żużlu, dokładnie tak.
No już pewnie nie jeden tak mówił, tak? I szczególnie w żużlu, jak to wygląda, że wielu jest takich obieży światów, gdzie <laughs> objeżdżali wszystkie tory.
Objeżdżali wszystkie kluby, daleko nie trzeba szukać, nasza legenda częstochowska Sebastian Adamek, wiesz, no.
No, na przykład Seba.
No, tak, mister <laughs> domknięta maneta. Ale słuchajcie, no i tak, no i to są dwie takie główne rzeczy, które się wydarzyły w weekend, a ty jak zwykle klasycznie, ja koszulka reprezentacji Polski, ty koszulka NBA, a to wszystko
Ja koszulka NBA, ale dzisiaj chciałem, nie wiem czy na koniec, czy nie, ale chciałem serdecznie pogratulować awansu do historycznego sukcesu
KS, Grom, Cykarzew.
LKS Grom Cykarzew.
No jest...
Chłopaki po prostu, mimo że nie byli faworytami do awansu, zdecydowanie nie byli faworytami, to zrobili naprawdę, naprawdę duży, duży przeskok, bo
Ale słuchaj, to jest... Ale Grom to w ogóle była fajna historia, bo po pierwsze to jest historia związana z tym, że ty tam kiedyś zaliczyłeś minimalny epizod, bo to tak, no, to była nawet nie przygoda z piłką, ale to był epizod.
to znaczy to liznąłem po prostu boisko i nic więcej.
Tak, liznął wojska dosłownie, bo był bramkarzem, natomiast Ten ostatnia kolejka była ciekawa, bo to, żeby Grom awansował, to Grom musiał się wygrać z Okszą, a musiał, tak, a po drugie to musiała drużyna Ajaxu wygrać u siebie z liderem rozgrywek Lotem Konopiska i też tak się stało, więc naprawdę, no, na ostatniej prostej dosłownie z Konopiskami, z Lotem Konopiska.
Tak, tak. Co uczynił zresztą pewnie. Z konopiskami? Tak.
Tak, tak.
Widziałem filmiki, niestety nie mogliśmy być na tym meczu, ale na pewno zajrzymy na 100% w przyszłym sezonie. I widzieliśmy filmiki, naprawdę przednia zabawa w Cykarzewie. No fajny, bliski mi klub.
Słuchaj, no
Znam parę osób tam i naprawdę wielkie gratulacje, bo to największy sukces w historii tego klubu, a klub liczy już dosyć sporo lat, jeśli nie mylę, to został założony w latach 60., także...
To ja marzę, żeby się reaktywowali Błękitni Aniołów, chociaż już teraz boisko za stacją na Lourdyjskiej jest zaadoptowane dla Stowarzyszenia Sportowa Częstochowa i tam jest boisko normalnie trawiaste, tylko mniejsze, no ale mimo wszystko jakby Błękitni Aniołów jeszcze wrócili, to była fenomenalna sprawa, bo to wiesz, też bliski mi klub.
A drugą drużyną, która awansowała do okręgówki, jest Unia Rędziny, czyli też mój zaprzyjaźniony klub, bo miałem w szkole kilku kolegów, którzy grali, kibicowali jej, także
Unia Rędziny. Unia Rędziny też. Ale Unia Rędziny to drużyna, która wraca na ten szczebel okręgowy, bo ona swego czasu nawet bodajże w czwartej lidze grała, więc to jest...
naprawdę sezon udany piłkarski, bo Grom Cykarzew, Unia Rędziny, Raków, Częstochowa, Skra utrzymanie, także piłkarsko Częstochowa i tutaj okolice wyglądają potężnie.
Tak, słuchaj, to wiesz... Nie no, cały czas jestem w okolice. No i są też, wiesz, jak już grasz w okręgówce, to już trochę jest troszeczkę inne granie mimo wszystko, to nie jest za klasa.
No to już trzeba się przygotować na ostrzejsze wejścia zdecydowanie.
Tak jest, wiesz. Słuchaj, później wracając do A-klasy, po roku nawet jak spadasz, to już wiesz, jesteś dychą, która grała kiedyś w okręgówce, nie?
Tak, tak jest, tak jest.
<laughs> Także jest...
To już jest ten prestiż, można powiedzieć, że już się jest piłkarzem z prawdziwego zdarzenia.
To jest ten prestiż. Ale wspomniałem o twojej koszulce, a dzisiaj piąty finał NBA, Toronto Golden.
Piąty mecz finałowy, tak, i wraca KD, wraca najlepszy zawodnik ligi Kevin Durant, który średnią dotychczasową z całego sezonu spotkań z Toronto ma ponad 40 punktów, także jeżeli on nie odmieni mistrzów broniących tytułu, to Toronto się będzie cieszyć, Kanada będzie się cała cieszyć z pierwszego mistrzostwa NBA, które wyląduje poza granicami Stanów.
To można, parafrazując pewnie pewne powiedzenie polityczne Nicea albo śmierć, to Durant albo Toronto. <laughs>
Dokładnie, dokładnie, ale ten mecz zapowiada się naprawdę konkretnie.
Słuchaj, no to co, w takim razie reprezentacja, żużel, Grom, NBA, o czym tu jeszcze?
No tam, może jakąś setkę.
O, setka po setce, sport po setce, słuchajcie, dzięki bardzo za dzisiaj, dzisiaj trochę krócej, łapki w górę, suby, tak jest.
Łapki w górę, dawajcie suby, dawajcie suby, jest z nami licencjonowany, wiadomo kto.
Raz, tak jest, niczym, tak,
Gdzieś tam jest. Nie będzie się pokazywał, bo to nie jest tak przystojny jak z tego programu, ale
pod napięciem, ale to wiesz.
Ale jest pod napięciem prawdopodobnie ten ratownik jest podłączony.
Tak, słuchajcie, jest pod napięciem i to nie jest Marcin, jak się nazywał ten dziennikarz?
<laughs>
Marcin Wrona? Co prowadził pod napięciem na TVN-ie?
Tak.
Tak, Marcin. <laughs> To nie chodzi o Marcina Wronę i pod napięciem na TVN-ie, tylko o zupełnie inną sprawę, ale ci co wiedzą, kto ma wiedzieć, ten wie, więc dobra.
Tak. Tak jest.
Dzięki bardzo za dzisiaj i pozdrawiamy.
Pozdro. I dawajcie łapki.
Cały czas łapki w górę, udostępniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.
I wytrzymajcie do końca. Tym razem.
Dokładnie tak, dzisiaj krócej było, to wiecie, specjalnie dla was, wiecie, poniedziałek, te sprawy, także pozdrawiamy.